Robię ten test na własną odpowiedzialność. Nie powtarzajcie tego w domu. Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna, a w dzisiejszym filmie przetestuję na sobie kosmetyki dla zwierząt. Pewnie się teraz zastanawiacie i słusznie, dlaczego wpadłam na pomysł nagrania tak dziwnego filmu. A było to tak, że pewnego dnia szukałam jakiejś fajnej odżywki dla włosów i mówię, o no, ten sklep z kosmetykami jest całkiem fajny. W ogóle nigdy nie widziałam takich kosmetyków, jaki duży asortyment. Hmm. Sprawdźmy sobie może tę odżywkę, całkiem spoko wygląda. Zaraz. Co? Coś tu się nie zgadza. Okazało się, że był to sklep z kosmetykami dla zwierząt, tak więc odżywki dla siebie tam nie zamówiłam, ale zamówiłam kilka kosmetyków do tego filmu i pomyślałam, że mogłabym na sobie przetestować produkty dla zwierząt. Mamy szampon dla kociąt, ten szampon kosztował mnie pięćdziesiąt złotych. Hipoalergiczna odżywka do włosia zniszczonego. No, to coś dla mnie. Ta odżywka kosztowała pięćdziesiąt trzy złote i produkt, który mnie interesuje najbardziej, są to perfumy o przyjemnym i eleganckim zapachu. <clears throat> Wybrałam sobie tutaj perfumy dla suczek. Tak. I te perfumy, słuchajcie, kosztowały aż osiemdziesiąt złotych, tak więc sprawdzimy je sobie na samym końcu. Przetestujemy sobie również na pewno, jak utrzymują się na skórze po czasie, czy są trwałe. W ogóle to składy kosmetyków dla zwierząt są jakieś szalone, to jest, słuchajcie, bajka. Musicie posłuchać początku składu szamponu dla kociąt. Woda oczyszczona, środki czyszczące pochodzące z odnawialnych i w stu procentach biodegradowalnych źródeł kukurydzy. Nie mam pojęcia, co to są źródła kukurydzy. Nie pytajcie! Natomiast brzmi to bajecznie i wychodzi na to, że kosmetyki dla zwierząt mają lepsze składy niż kosmetyki dla ludzi. W ogóle spójrzcie na tego uroczego kotka. Ja wybrałam ten szampon tylko ze względu na tego kota. Mam ogromną nadzieję, że nie skończę po tym filmie z jakimś uczuleniem albo wysypką, dlatego że ludzie nie powinni używać kosmetyków dla zwierząt i odwrotnie, dlatego że nasze P H są różne. Ludzie mają kwaśne P H, a zwierzęta, koty, psy mają P H zasadowe. Tak więc no raczej nie powinniśmy wymieniać się kosmetykami. Podejrzewam również, że standardy kontroli kosmetyków dla zwierząt i kosmetyków dla ludzi są inne, tak więc robię ten test na własną odpowiedzialność. Nie powtarzajcie tego w domu. No, tak więc ja przechodzę do testu. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to proszę zostawcie mi kciuka w górę. W ogóle znalazłam też bardzo ciekawy dział kosmetyków dla koni. Wydaje mi się, że kosmetyki dla koni to już wiecie, może być hardcore. No, tam już może być ciekawie. Tak więc jeżeli chcielibyście sprawdzić, jak na moich włosach sprawdziłaby się odżywka dla koni, to koniecznie zostawcie kciuka w górę i napiszcie mi to w komentarzu. I przechodzimy do filmu. Ruszamy! Okej, jesteśmy już pod prysznicem. Zaczniemy od umycia moich tłuściuszków i mam przygotowaną miarkę, dlatego że to są kosmetyki skoncentrowane. Je trzeba po prostu zmieszać z wodą. Wącham sobie. Ojeju, Jak ten kosmetyk ładnie pachnie. Ale naprawdę, słuchajcie, on pachnie takim kosmetykiem dla dzieci, tak pachnie bardzo pudrowo, ale jednocześnie świeżo. Nie no, zwierzęta mają lepsze kosmetyki niż ludzie, ale serio. Sprawdźmy sobie może jeszcze konsystencję. No, konsystencja jest takiego bardzo lejstego szamponu. Tutaj każą nam rozcieńczyć ten produkt w stosunku jeden do dwóch. Zmoczę sobie włosy jeszcze raz, tak porządnie, żeby ten szampon miał szansę się fajnie na nich zapienić. No i będziemy rozcieńczać. Jeju, naprawdę on pachnie przepięknie. Wlewamy go. Teraz go porządnie spienię. W ogóle zobaczcie, jak on się ekstra pieni. Ach, ten zapach jest cudowny. Wlałam go tam naprawdę bardzo mało, a niesamowicie się spienił. W ogóle widzę, że on ma taki lekko różowawy odcień, widzicie? Bardzo ładny. Okej, chyba go dobrze rozmieszałam, więc teraz chwila prawdy. Poleję nim swoje włosy. Zobaczymy, czy mi zaraz nie wypadną. Eee, trochę za zimno wlałam tę wodę. Eee, no ja tutaj sobie wybieram dokładnie, to nie są tanie rzeczy, ja się jeszcze tym umyję. Gdy moja mama mówi, trzeba oszczędzać, ciężkie czasy nadeszły. Nie no, słuchajcie, ten szampon pieni się fenomenalnie. Ja dałam go tylko odrobinkę i w ogóle tutaj wszędzie czuć ten szampon. On pachnie przepięknie. Zazdroszczę kociętom, które są myte tym szamponem. No, jak na razie włosy mi nie wypadły, znaczy trochę ich tutaj jest, natomiast to jest taka normalna ilość włosów, które wypadają mi podczas mycia głowy. Nic przerażającego. Czyli jest nadzieja, że jednak nie skończę łysa po tym filmie. Albo z sierścią. Czuć, że jest to taki bardzo delikatny szampon. Mimo że mocno się pieni, to jest delikatny dla skóry głowy. No i płukamy. Teraz jak dotykam swoich włosów przy spłukiwaniu tego szamponu, to czuję, że są bardzo czyste, ale jednocześnie takie bardzo tępe w dotyku. Więc mogą być dość mocno spuszone i suche po tym teście. Okej. Mam wszędzie włosy na sobie. O nie, tutaj też. I przechodzimy do odżywki. Powiem wam, że odżywki boję się zdecydowanie bardziej niż szamponu. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się trochę takie to obrzydliwe. Bez sensu to jest, ale tak czuję. W ogóle to tę odżywkę trzeba bardzo mocno rozcieńczyć. Tu jest koncentrat jeden do pięciu, więc podejrzewam, że jest mocno skoncentrowana. I boję się, że zaraz po nagraniu tego filmu będę musiała znowu iść pod prysznic i znowu myć swoją głowę, dlatego że będzie cała przetłuszczona. Wydaje mi się, że no, może to być bardzo mocny kosmetyk. No ale sprawdźmy, jak pachnie. Mm. Ten nie pachnie w ogóle, co w sumie jest logiczne, dlatego że jest to kosmetyk hipoalergiczny. Może i lepiej dla mnie. Zobaczmy, jak wygląda jego konsystencja. O, no, on jest bardzo gęsty, nawet nie chcę wyjść z tego opakowania. Ej, no i może tutaj jest jakaś... Tak, była taka zatyczka, ale było otwarte. Nie, trochę pachnie. O nie, ten ma nieładny zapach. Pachnie tak kosmetykiem, ale też tak dziwnie miętowo. Kiciuś miał ładniejszy zapach. O, zobaczcie, myślałam, że jest bardzo, bardzo gęsta. Nie, jest bardzo lejąca w sumie. Czyli może nie będzie aż tak obciążająca, jak mi się wydaje. Pachnie jak guma do żucia. W sumie się przyzwyczaiłam do tego zapachu. W sumie to jest całkiem ładne. Zwierzęta mają cudowne kosmetyki. Tutaj jest napisane, że jak zwierzak ma bardzo mocno skołtunioną i suchą sierść, to można rozcieńczyć w mniejszej ilości wody, czyli To jest chyba coś dla mnie. Okej, doleję teraz do wody tę odżywkę. W sumie bardzo jej nie będę rozcieńczała, nie jest tak gęsta, jak mi się wydawało. Wydaje mi się, że nie powinna mi bardzo obciążyć włosów. Wyszła trochę taka woda, chyba dodam więcej odżywki. Później najwyżej będę tego żałować. Okej, myślę, że taka konsystencja mi pasuje. I nakładamy. Zdecydowanie za dużo jej zrobiłam, to jest pewne. Dobrze się składa, że znam panią, która właśnie myje zwierzęta, ma swój własny salon, to będę miała gdzie te kosmetyki oddać. Może jej się przydadzą, nie chcę, żeby się zmarnowały. Nie wiem, czy mi się wydaje, ale mam wrażenie, że ta odżywka jest mocno chłodząca, przez to, że ma w sobie tę miętę. Czuję taki chłód właśnie miętowy, <laughs> ale może mi się wydaje. No, włosy rozczesują się fenomenalnie, słuchajcie. A w ogóle słuchajcie, moi znajomi mają już po kilkoro dzieci, budują dom, a ja testuję na swoim kanale kosmetyki dla zwierząt. Ekstra! Włosy na tej odżywce rozczesało mi się fenomenalnie. Zdecydowanie ma coś miętowego w składzie, dlatego że no, czuję to nawet na dłoniach. W ogóle włosy wypadają mi garściami, ale to dlatego, że dawno ich nie czesałam, więc dlatego teraz wylatują. Mam szczerą nadzieję, że nie obciąży mi włosów. Nie wydaje się, żeby było tak źle, tak więc potrzymam tę odżywkę jeszcze na swoich włosach pięć minut, płukamy i wysuszymy je, a później przetestujemy perfumy. Ja już się nie mogę doczekać, aż zmyję swoje włosy, dlatego że ta odżywka jest naprawdę bardzo chłodząca. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby dodawać tyle chłodziku do odżywki hipoalergicznej. O, wreszcie ciepło. I płukamy. Mam teraz w dotyku takie bardzo dziwne i tępe włosy. Nieprzyjemne. Okej, spłukałam te wszystkie produkty, teraz idę wysuszyć moje włosy. Na razie nie zapowiada się na to, żeby kosmetyki dla zwierząt odmieniły moje włosy, dlatego że są w dotyku raczej tępe i nieprzyjemne, ale zobaczymy, jak będzie po wysuszeniu. Tak więc tak prezentują się moje włosy po wysuszeniu. Ja nie nakładałam żadnego olejku silikonowego na włosy, żeby wiecie, nie zakłamać testu. Wysuszyłam je tylko szybko na szczotkę i jak widzicie, są dość mocno spuszone, także w dotyku czuć, że są takie sztywne, suche, nie są, wiecie, tak wygładzone i śliskie jak po użyciu kosmetyków dla ludzi. Mam też wrażenie, że delikatnie swędzi mnie głowa, ale nie wiem, czy to prawda, czy po prostu już mi się tylko wydaje. Tak więc no nie ma dramatu, jestem pewna, że po dzisiejszym teście moje włosy mi nie wypadną. Gdyby ktoś postanowił używać kosmetyków dla zwierząt codziennie, to jestem pewna, że mógłby skończyć jednak z siankiem na głowie. Tak więc kosmetyki dla pupili powinny zostać kosmetykami dla zwierząt. I kochani, wreszcie przetestujemy sobie coś, na co czekam najbardziej, czyli nasze perfumy dla zwierząt, a dokładniej perfumy dla suczek. Tak. W ogóle to powiem Wam, że mają naprawdę bardzo ładne opakowanie. Tutaj ten numerek pięćdziesiąt dwa troszeczkę mi się kojarzy z perfumami Chanel numer pięć. I przetestujmy, jak pachną.
Wow, jaka mgiełka. Zaraz sobie zobaczymy, pozbędziemy się alkoholu, niech nam tutaj wyparuje. I wąchamy. Ojej, jakie to są mocne perfumy. Wydawało mi się, że będą takie bardzo, bardzo delikatne. Wydawało mi się, że będą trochę bardziej jak perfumy dla dzieci, tak ledwo wyczuwalne. A to pachnie naprawdę mocno. Pachnie właśnie takimi perfumami bardziej dla starszej pani, eleganckiej pani, trochę taki zapach, wiecie, kwiatów, mydlin. No to są zdecydowanie perfumy dla bardziej eleganckiej i dojrzałej suczki. Nie wiem, czy stosowałabym te perfumy na moim psie na co dzień. Mam wrażenie, że mogłyby być dla niego po prostu zbyt drażniące. Wydaje mi się, że to jest raczej taki produkt do użycia na specjalne okazje, jeżeli jeździcie z psem na wystawy, dlatego że on jest mocny nawet dla mnie, jak na człowieka. A wyobrażam sobie, jak mógłby denerwować psa. W ogóle to są bardzo ciekawe perfumy, dlatego że są takie delikatnie oleiste. Tutaj w składzie nie ma samego alkoholu, są też takie bardziej śliskie substancje. Wydaje mi się, że dzięki temu będą bardziej trwałe i też dłużej się pewnie dzięki temu utrzymują na sierści psa. Przychodzę do Was z update'em tych perfum. Tak, wiem, nie mam tam obrazków z tyłu, są tylko puste ramki. Jeżeli chodzi o te perfumy, to nadal bardzo mocno je czuć. Nie są już tak drażniąco intensywne, ale zapach jest nadal bardzo wyczuwalny. Powiem Wam, że są to niesamowicie trwałe perfumy. I gdyby nie to, że zapach jest kompletnie nie dla mnie, to nawet bym się delikatnie zastanawiała, czy być może tych perfum nie używać na co dzień, bo naprawdę są zaskakująco trwałe. Te perfumy to jest zwycięzca tego odcinka i najbardziej ciekawy produkt. Wydaje mi się, że klucz sukcesu tych perfum tkwi w tym, że nie są to perfumy tylko na alkoholu, ale też mają w sobie olejki, a na olejkach po prostu zapach utrzymuje się dłużej, więc pewnie dlatego są tak trwałe i intensywne. To jest niesamowite, że zwierzęta mają lepsze perfumy niż my ludzie. I tak, to wszystkie kosmetyki dla zwierząt, które chciałabym przetestować. Koniecznie zostawcie mi kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało i chcielibyście, żebym przetestowała jakieś inne kosmetyki dla zwierząt. Myślę, że kosmetyki dla koni, wiecie, jakieś szampony, odżywki mogłyby być już mocniejsze. Mogłyby być może zadziałać cuda na mojej czuprynie, tak więc dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy chcecie taki film. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnego z moich filmów. Obejrzyjcie poprzedni film na moim kanale, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!